Cześć, Michał Okrasa, Uniwersytet Medyczny w Łodzi, Akademickie Biuro Karier. Witam Was serdecznie dzisiaj z miejsca nietypowego. Na łonie natury dzisiaj się spotykamy. Dla mnie jest to miejsce o tyle ważne, że ładuję tutaj swoje baterie, często spaceruję, też relaksuję się. Dzisiaj też chciałbym Was porwać w temat dla siebie bardzo ważny, którym są wartości. Zaprezentuję także jedno z narzędzi coachingowych, dosyć częste, często spotykane na indywidualnym coachingu. Mam nadzieję, że skorzystacie z tego materiału. On nie będzie też za długi. A także myślę, że poświęcicie mi pięć do dziesięciu minut i możecie spokojnie go obejrzeć. Wszystkich tych oczywiście, którzy w tym materiale nie znajdą wszystkiego, czego szukają, zapraszam na naszą stronę w w w kropka a b k u m e d kropka p l. Dlaczego wartości? Wartości są dla mnie podstawą funkcjonowania tak naprawdę każdego człowieka. Są one dla mnie czymś bardzo ważnym, kierują naszym działaniem, są wytycznymi, są celami. I teraz jeżeli przyjrzycie się w ogóle definicji wartości, to i w literaturze, i na stronach internetowych znajdziecie bardzo wiele ich definicji. Ja stosuję taką chyba najprostszą definicję. Wartością nazywam to wszystko, do czego dążę, co chcę osiągnąć, to, co, to czego także pożądam w swoim życiu. Według tej wartości, i ona jest bardzo szeroka, wartością dla człowieka może być, mogą być idee, rzeczy, przedmioty, ludzie. Bardzo ten zbiór jest tutaj duży. Zapraszam także na, już wkrótce na swoje warsztaty, które także pewnie będą zahaczały albo wprost mówiły o wartościach. Jeżeli jeszcze nie byliście, to zapraszam. Jeżeli byliście, to doskonale wiecie, jak temat ten jest często przeze mnie poruszany na naszych spotkaniach, szkoleniach. Wartości, czyli idee, czyli to, dokąd każdy z nas zmierza. Każdy ma jakieś swoje wartości i ja nigdy nie staram się dyskutować na temat tego, co wartością jest, a co wartością nie jest. Właśnie na warsztatach, które mam przyjemność prowadzić, bardzo często spotykam się z żywą dyskusją na temat tego, co wartością jest, a co nie. Proszę, abyście pamiętali, że jeżeli dla kogoś wartością jest miłość, to niech tak zostanie. Jeżeli dla kogoś wartością są pieniądze i rzeczy materialne, to też niech tak zostanie. W tym nie ma absolutnie nic złego. Każdy wyznaje te wartości, które są dla niego istotne i te, z którymi się zgadza. I teraz w temacie wartości jest jedno niebezpieczeństwo. Ja to nazywam niebezpieczeństwem, a mianowicie mam na myśli tutaj deklaratywność. Wiele osób uważa, że wyznaje poszczególne wartości, stawia je na piedestał swojego, swojej osoby i, i mówi, że na przykład zdrowie jest tym, co w życiu najważniejsze. Kiedy tylko przyglądamy się takiej osobie, albo ona ma wgląd w własną osobę, może dostrzec pewną niezgodność. Niezgodność polegającą na tym, że mówi dużo o zdrowiu, natomiast bardzo mało dla tego zdrowia w swoim życiu robi. Czyli na przykład pali, niezdrowo się odżywia, nie uprawia sportów i tak dalej, i tak dalej. Chodzi o to, abyście przez chwilę, dosłownie przez chwilę, w trakcie tego filmiku albo, albo po jego obejrzeniu, spojrzeli na własne wartości i na to, na ile są one deklaratywne, a na ile są rzeczywiście, rzeczywiste i, i wyznawane przez Was. Po co? A chciałbym Was skłonić do pewnej refleksji. Jeżeli uważacie, że coś jest dla Was ważne, to albo róbcie coś dla tej wartości, albo przestańcie mówić, że ona jest dla Was ważna. Samo mówienie to za mało. Mam prośbę, abyście teraz poświęcili czas i, i zrobili takie krótkie ćwiczenie, o które Was poproszę. Chciałbym, żebyście postarali się wymienić kilka ważnych dla Was wartości, co stanowi dla Was pewną wartość, co jest ważne w życiu. To może być naprawdę wiele rzeczy. Na ekranie obok mnie za chwilę zobaczycie podpowiedź pojawiającej się wartości. Pamiętajcie, że możecie skorzystać z tej listy, natomiast absolutnie nie musicie. To jest wasz wybór. I jeżeli już macie te wartości, chciałbym Was skłonić do tego, żebyście wybrali osiem, dziesięć wartości, które są dla Was najważniejsze.
Po co? Po to, żebyście właśnie ułożyli sobie listę tych najważniejszych dla Was rzeczy. Rzeczy, do których dążycie, które chcecie osiągnąć. To mogą być również idee oczywiście. Taka lista uszeregowana, możecie ją uszeregować teraz, możecie ją uszeregować później, tworzy Waszą hierarchię wartości. Hierarchię wartości na wzór, dajmy na to, piramidy. Ta piramida oczywiście to Wasz wybór, może mieć u podstawy najważniejszą wartość, ale może mieć ją także na szczycie. To absolutnie nie jest ważne, gdzie ustalacie jej wagę, jej miejsce na, na tej piramidzie, drabinie, obojętnie jaką technikę tutaj zastosujecie. I to jest Wasza hierarchia wartości. Chciałbym też zwrócić Waszą uwagę, że hierarchia to jedno, natomiast hierarchia może współwystępować przy innym pojęciu heterarchii. Heterarchia wartości to sieć wartości o tej samej pozycji w strukturze, czyli w, tak naprawdę w Was samych. Heterarchia zakłada pewną równość, równe rozłożenie wartości i tutaj chciałbym, żebyście się posłużyli kołem wartości. To jest to narzędzie coachingowe, które jest bardzo często stosowane w indywidualnym coachingu. I narysujcie w wolnej chwili koło, podzielcie je na te wartości, które uznaliście za bardzo ważne w waszym życiu i wpiszcie te wartości w ćwiartki, czy tam w te kawałki koła, które, które się krzyżują i które mogą obok siebie występować. Tak wpisane w wartości, wartości w koło tworzą wasze koło wartości. I teraz chciałbym Was prosić, abyście procentowo określili, na ile te wartości są realizowane w Waszym życiu. Realizowane w tym momencie, na ile czujecie, że daną wartość, na przykład miłość, na przykład zdrowie, ale też na przykład to może być kreatywność, jeżeli ktoś uważa kreatywność za wartość albo lojalność, na ile ona jest reprezentowana w tym momencie w waszym życiu. W ten sposób powstaje trochę nierówne koło, bo zakładam, że w jednej wartości, która jest dla Was bardzo ważna, na przykład niech to będzie miłość, będzie sześćdziesiąt procent, a w pracy, która jest dla Was wartością, będzie to na przykład dziewięćdziesiąt procent, a w kreatywności, która też jest dla Was przykładem tego ważna, możecie wpisać dwadzieścia procent. To koło staje się nierówne. No i to pytanie, na które Wy musicie sobie odpowiedzieć, jak możecie zwiększyć ten obszar, który, który właśnie zaznaczyliście, tak aby wasze życie, życie w zgodzie z waszymi wartościami rzeczywiście to koło bardziej przypominało i było po prostu okrągłe. Co ciekawe, heterarchia może występować obok hierarchii, natomiast heterarchia może być też częścią hierarchii. Kiedy ułożycie sobie wasze wartości w sposób hierarchiczny, od najważniejszej do tej najmniej ważnej, to wybraną wartość możecie potraktować w sposób taki, że podejdziecie do niej po prostu jak w heterarchii, czyli podzielicie ją na czynniki pierwsze. Co to znaczy? To znaczy, że właśnie wymienione przeze mnie już zdrowie podzielicie sobie na na przykład cztery wspomniane obszary. Na przykład kondycja fizyczna, na przykład suplementacja, na przykład zdrowe odżywianie się i prowadzenie zdrowego trybu życia, cokolwiek to dla Was znaczy, na przykład nie palenie papierosów. Kiedy tak podejdziecie do sprawy, także każdy z tych obszarów możecie sobie potraktować kołem wartości. Na stronie internetowej Biura Karier występuje opis narzędzia, które nazywa się koło życia. Jest ono tak naprawdę inną odmianą koła wartości. Zachęcam Was z tego miejsca do tego, żebyście na stronę Biura Karier weszli. Tam jest taki dział jak Wielka Piątka. Tam są też, tam jest też dział, którym ja się zajmuję, coaching kariery. I tam znajdziecie właśnie opis koła wartości, a właściwie koła życia, a za chwilę koła wartości. Więc możecie swobodnie poruszać się po naszej stronie. Pamiętajcie o Akademickim Biurze Karier, pamiętajcie, aby wchodzić na naszą stronę, przeglądać Facebook, który właśnie też działa na zasadzie publikowania przez nas ciekawych nowinek, nowości, ofert różnego rodzaju. Na samo zakończenie mam dla Was pracę domową, chociaż ja nie lubię tego określenia, wolę stawiać tutaj zadania rozwojowe. Chciałbym, żebyście pomyśleli o celu, do którego dążycie. To może być naprawdę wszystko, co dla Was ważne. To może być zdobycie pracy, to może być założenie rodziny, ale to może być na przykład wyjazd na wakacje albo uzbieranie funduszy na taki wyjazd. I chciałbym Was poprosić o to, żebyście swoją hierarchię wartości i swoje koło wartości skonfrontowali z tym celem. Co to znaczy? To znaczy, że chciałbym, żebyście stworzyli nie takie koło, wartości, które jest kołem ogólnym, tylko żebyście wpisali w koło wartości ważne ze względu na ten cel, który chcecie zrealizować. Być może, o, najprawdopodobniej, ale nie chcę tutaj przesądzać, o, coś w wartościach tam się zmieni. I to też jest ciekawa rzecz, że wartości pod wpływem nie tylko naszego życia, naszych doświadczeń się zmieniają, ale zmieniają się bardzo często pod wpływem naszych zakładanych przez nas celów. I teraz chciałbym Wam już serdecznie podziękować. Michał Okrasa, Akademickie Biuro Karier. Zapraszam na już wkrótce kolejny film z moim udziałem. Do następnej nagrywki. Dziękuję, do zobaczenia.